Szokujące oblicza gwiazd. Kaczorowska i Rogacewicz z mrocznymi minami w prywatnym życiu, czy to maska, czy prawdziwy koszmar po skandalu z Polsatem i Tańcem z Gwiazdami? Zobacz zdjęcia, które zmieniają wszystko. Mijający tydzień nie był dla Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza jedynie trudny, to był prawdziwy koszmar, niekończąca się spirala kontrowersji, która wciągnęła ich w mroczny wir medialnego szaleństwa. Po haniebnym, absolutnie niespodziewanym odpadnięciu z Tańca z Gwiazdami, para znalazła się w oku cyklonu, stając się centrum totalnego chaosu. Ale, o dziwo, zdaje się, że cała ta lawina krytyki i publicznego osądu nie robi na nich większego wrażenia. Przynajmniej tak to wyglądało, gdy paparazzi przyłapali Kaczorowską i Rogacewicza w jednej z najbardziej intymnych, codziennych sytuacji, podczas odbierania córek tancerki ze szkoły, z minami, które mówiły więcej niż 1000 słów. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz mają za sobą tydzień, który przejdzie do historii polskiego showbiznesu jako jeden z najbardziej intensywnych i destrukcyjnych. W niedzielę, w atmosferze niedowierzania i jawnego oburzenia, para pożegnała się z Tańcem z Gwiazdami. Ten werdykt jurorów i widzów był dla wszystkich nie tylko dużym zaskoczeniem, ale wręcz szokiem, który wstrząsnął posadami programu. Ale to był dopiero początek. Oliwy do ognia dolała pożegnalna mowa Kaczorowskiej, która, niczym bomba zegarowa, eksplodowała w eterze, sugerując, że Rogacewicz tańczył lepiej od wielu innych uczestników show. To było jawne podważenie autorytetu, rzucenie rękawicy w twarz całemu systemowi, co wywołało falę kontrowersji, która zdawała się nie mieć końca. Wszyscy myśleli, że po tym ciosie, po tym medialnym linczu, szum wokół pary wreszcie ucichnie, a oni znikną w cień, by lizać rany. Ale nic z tego. Agnieszka i Marcin, niczym feniksy z popiołów, postanowili podkręcić stawkę, wrzucając kolejny granat w serce Polsatu. W ostatniej chwili, bez ostrzeżenia, bez konsultacji, z bezczelną swobodą, zrezygnowali z udziału w nagraniach programu kabaretowego, do których wcześniej przecież się zobowiązali. To było jawne poniżenie, policzek wymierzony produkcji i całej stacji, stawiając Polsat w mocno niezręcznej, a wręcz furiackiej sytuacji. Jakakolwiek próba wytłumaczenia tej decyzji wydaje się być niewystarczająca. Czy to był akt buntu? Czy może przemyślana strategia? To pytanie nadal wisi w powietrzu. Co więcej, Kaczorowska, w odpowiedzi na lawinę krytyki, opublikowała enigmatyczny komentarz, który tylko podgrzał atmosferę. Kiedy zamykają się drzwi, otwiera się wiele okien. Czy to była tajna wiadomość dla Polsatu? Czy może to ukryta zapowiedź, że celebryci mają w zanadrzu coś znacznie większego, coś, co ma zmienić zasady gry? Czy to było wymowne?
Bardziej niż cokolwiek. Ale w obliczu tego medialnego szaleństwa, tej publicznej egzekucji, zakochani, jak to często bywa, wydają się nic sobie nie robić z kontrowersji, żyjąc swoim życiem, jakby nic się nie stało. Paparazzi, niczym sępy, przyłapali Kaczorowską i Rogacewicza, gdy wczesnym wieczorem, z nietęgimi minami, odbierali córki tancerki z jednej z warszawskich placówek. Ten obraz, uchwycony w jednej chwili, jest fascynujący i niepokojący. Ich twarze, pozornie spokojne, zdradzały coś więcej, cień zmęczenia, frustracji, a może nawet skrywanego gniewu. Para odprowadziła do auta dziewczynki, a cała czwórka ruszyła do domu, niczym zwykła rodzina po ciężkim dniu. Ale czy na pewno? Przez cały czas zaaferowana Kaczorowska toczyła żywą dyskusję przez telefon, jej głos był stanowczy, a mimika zdradzała intensywne emocje. Czyżby odebrała w końcu od Polsatu telefon, który miał raz na zawsze zakończyć ten koszmar, czy wręcz przeciwnie, zaognić go jeszcze bardziej? Czy ten widok Kaczorowskiej i Rogacewicza podczas ich rodzicielskich obowiązków to uroczy, normalny obraz, czy może tylko potężną maska, za którą kryje się prawdziwy dramat, prawdziwa bitwa, której jesteśmy tylko świadkami? Te zdjęcia mówią więcej niż 1000 słów, rzucając nowe światło na całą aferę i sprawiając, że widzowie będą chcieli poznać prawdę.